No dobrze, teraz wobec tego chciałabym, żebyśmy troszeczkę porozmawiały o tych zabiegach relaksacyjnych, czyli to, co i kobiety, i mężczyźni lubią najbardziej, kiedy wybierają się do spa, mają te pięć minut tylko i wyłącznie dla siebie. Co jest w tej ofercie wspaniałego?
Oferta zabiegów relaksacyjnych jest ogromna i myślę, że z tej akurat każdy powinien skorzystać, robiąc listę swoich.
Minimum raz w tygodniu, żeby być szczęśliwym i żeby uśmiech na twarzy się pojawił. <laughs>
Myślę, że ten minimum raz w tygodniu jest mało y, możliwy przy tempie życia dzisiejszym, ale raz w miesiącu to już myślę, że byłby dobry wynik naprawdę, żeby każdy Polak, w naszym przypadku może poznaniak, miał raz w miesiącu możliwość skorzystania z dobrego zabiegu relaksacyjnego.
Mhm. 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 No właśnie, jesteśmy na co dzień tak bardzo zabiegani, że właściwie ten chociaż jeden zabieg raz na dwa tygodnie, czy chociażby raz w miesiącu, co nam może dać? Co zyskujemy po takim zabiegu relaksacyjnym?
Daje nam bardzo duże odprężenie mięśni, także na co dzień nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak mocno spinamy mięśnie karku, pleców, jak mocno obciążamy te mięśnie, które podtrzymują szkielet, są najważniejsze w naszym ciele, a my cały czas je obciążamy, zamiast o nie dbać. Taki zabieg relaksacyjny daje nam niesamowite rozluźnienie, lepsze samopoczucie, niespięte mięśnie wpływają na to, że mamy uśmiech na twarzy, nie boli nas często głowa. To są wszystko pozytywne działania zabiegów. Także nie zdajemy sobie często sprawy, jak mocno spięci jesteśmy do momentu, dopóki nie skorzystamy pierwszy raz z takiego zabiegu i nie zobaczymy, jak można wspaniale czuć się po, po takim zabiegu.
Mhm.
Także
Te najbardziej popularne zabiegi relaksacyjne to?
zdecydowanie najbardziej popularne są to masaże relaksacyjne, ale tutaj jest bardzo szeroka gama masaży. Teraz zimą zalecałabym masaże gorącymi kamieniami, ponieważ są to masaże bardzo fajnie rozgrzewające, także tym bardziej w takie zimne dni kojarzą się pozytywnie.
Mhm.
Poza tym mnóstwo, dokładnie.
Aromatami różnymi.
Poza tym druga grupa to są przeróżne aromatyczne masaże i tutaj możemy wybierać prze, naprawdę różne zapachy. Może to być gorąca czekolada, może to być zapach miodu, może to być w ogóle masaż samym miodem.
Czyli zamykamy oczy i odpływamy.
Tak jest. Uruchamiamy tylko wszystkie pozostałe zmysły poza wzrokiem i naprawdę głęboko się relaksujemy.
Mhm.
Zapachy, wręcz nawet często niektórzy mówią, że czuli, jakby jedli faktycznie tą czekoladę, a nie tylko byli nią masowani. Także przez zapach uruchamiamy też zmysł smaku, chociaż w danym momencie nic nie musimy spożywać. Tak? Także naprawdę daje nam to ogromne odprężenie dla całego ciała, dla umysłu.
Mhm.
Także mamy coś dla ciała przez dotyk, ale mamy też coś dla duszy przez pozostałe zmysły, także głębokie odprężenie.
No właśnie, ile trwa taka uczta dla ducha i ciała?
Można skrócić i zrobić taki półgodzinny, szybki masaż pleców. Z tym, że z doświadczenia własnego i też gości spa, tak, wiem, że minimum godzinę powinniśmy na taki zabieg poświęcić, bo dopiero wtedy możemy dokonać pełnego odprężenia masażu całego ciała, a półtorej godziny to już jest taki naprawdę głęboki relaks, luksus, na który warto sobie pozwolić raz na jakiś czas.
Ja myślę, że nikt skracać absolutnie takiego zabiegu nie chce. Mhm. Za jakiś czas, nie mówię za chwilę, ale za jakiś czas walentynki. Tak. Czy wobec tego na taki masaż relaksacyjny możemy wybrać się we dwoje?
Tak, jest to wspaniały pomysł. Bardzo często proponujemy gościom kąpiel przed masażami, następnie we wspólnym pomieszczeniu, bądź nawet na wspólnym łóżku, może też tak być, masaż dla dwóch osób. Także jest to świetny sposób na spędzenie walentynek, do tego lampka dobrego wina czy szampana. Naprawdę miło spędzony czas i niesamowity relaks. No i jednocześnie świetny prezent. Można komuś coś takiego oferować, czy, w, czy na przykład z okazji ślubu, czy właśnie z okazji walentynek drugiej połowie. Świetnie spędzony czas, także zachęcam.
Czyli drodzy panowie i panie, zapamiętajcie, świetny prezent wybrać się czternastego lutego na taki zabieg relaksacyjny, na przykład z aromatem czekolady. Ja już sobie to wyobrażam, świetnie.
Tak jest.
Jakie nowości, jaki hit jest teraz, jeśli chodzi o kosmetykę dwa tysiące trzynaście? Co nas zaskoczy?
Yy, ogólnie przeróżnego rodzaju maszyn, nowości na rynku kosmetycznym jest bardzo dużo. Tutaj yy, pan doktor przede mną wspominał, że są nowe lasery, tak samo są nowe w kosmetyce są wykorzystywane nowe lasery, nowe maszyny. Yy, jedna z takich maszyn na przykład jest to bioelektropeeling zalecany yy, jako nowość dopiero dwa tysiące trzynastego roku.
Mhm.
Yy, on zastępuje nam mikrodermabrazję, oksybrazję, yy, również mo- może zastępować peelingi różnego rodzaju chemiczne, nieinwazyjny i myślę, że zdecydowanie podbije rynek kosmetyczny.
Mhm.
Ale to z tej dziedziny maszyn. Jeśli chodzi o yy,
A kto będzie mógł z takiego zabiegu skorzystać?
każdy.
Mhm.
Tutaj nie ma ograniczeń. Nie ma ograniczeń, to jest dla każdego wieku, płeć nie ma jak najbardziej, nie.
Czyli wiek, płeć nie ma znaczenia. Mhm.
On pomaga na tyle różnych rodzajów problemów skórnych, yy, że tak naprawdę to jest tak samo jak z tymi zabiegami dla nastolatek i dla pań dojrzałych. Nastolatkom pomoże na inne problemy skórne, osobom dojrzałym na inne, ale zalecany jest dla każdej grupy wiekowej.
Mhm.
Dlatego myślę, że będzie też on tak, takim hitem tego roku, gdyż po prostu bardzo duża grupa osób będzie mogła z niego skorzystać.
Super, bardzo fajnie. Dziękuję serdecznie Pani Aniu za nasze dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję ślicznie.
Drodzy Państwo, jak widzicie, postanowienia noworoczne. Możemy się zmieniać nie tylko w naszym zachowaniu, nie tylko musimy i chcemy pomagać innym, ale również możemy coś zmienić w naszym wyglądzie, do czego Was bardzo serdecznie zachęcam, a jutro już dalsza część naszych postanowień noworocznych. No i oczywiście musimy poruszyć temat chcę schudnąć, chcę zrzucić zbędne kilogramy. Pojawi się jutro u nas pani Agnieszka Łyko, dietetyk, która z pewnością przedstawi nam taką odpowiednią, zbilansowaną dietę. Porówna-, porozmawiamy również z psychologiem, panią Anitą Boratym-Podeszwą, o tym, jak po prostu być szczęśliwym. To wszystko jutro o godzinie siedemnastej trzydzieści. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.